Film ma na celu pokazanie planowanej trasy turystyczno-kulturowej po dzielnicy Prądnik Biały, a nasze, nasz początek tej trasy, aczkolwiek również i koniec, zależy od tego, z której strony byśmy szli, to pętla autobusowa Prądnik Biały. W dwa tysiące ósmym roku rozpoczęła się taka seria, na razie dwuodcinkowa seria, gdzie powstają trasy turystyczno-kulturowe. W dwa tysiące ósmym roku na dzielnicy trzeciej Bronowice Małe Mydlniki powstała trasa turystyczno-kulturowa łącząca czterdzieści punktów, mająca długość dziesięć kilometrów. Rok później, w dwa tysiące dziewiątym roku, powstała taka trasa na Prądniku Czerwonym o długości około piętnastu kilometrów, łącząca sanktuarium Ecce Homo z pozostałościami fortu Sudoł. My tymczasem, tak jak już wspomniałem, jesteśmy w obrębie dzielnicy czwartej Prądnik Biały. To tutaj właśnie, gdzie mamy dzisiejszą pętlę, mógłby powstać pierwszy punkt, a także początek tej trasy turystyczno-kulturowej. Mamy tutaj taki mały skwerek trawno, trawny i to właśnie tutaj mógłby być pierwszy punkt, w którym mielibyśmy historię Prądnika Białego, między innymi pierwszą wzmiankę z tysiąc sto dwudziestego trzeciego roku, kiedy mówimy o Prutnicach. A słup, który znajduje się na e, obrębie właśnie pętli autobusowej, mógłby zostać wykorzystany na nakreślenie punktu początkowego naszej trasy oraz na przypięcie tabliczki informującej, ile kilometrów znajduje się stąd do najbliższych punktów ważnych na tej trasie. Szlak rusza ulicą Piaszczystą aż do skrzyżowania z ulicami Białoprądnicką, Zielińską oraz Zofii Tajber. Skrzyżowanie za moimi plecami i tutaj koło krzyża mógłby znajdować się punkt drugi, w którym mielibyśmy krótki biogram Zofii Tajber oraz zakon sióstr Najświętszej Duszy Chrystusa Pana, które właśnie tutaj na Prądniku wspomniana przeze mnie siostra założyła. Nasza trasa pójdzie dalej ulicą Białoprądnicką w stronę dworku Kościuszkowskiego, natomiast tutaj przy ogrodzeniu powstanie pewnie trzeci punkt mówiący o kościele Najświętszej Marii Panny Matki Kościoła, omawiający krzyż milenijny, który otrzymaliśmy z rąk Jana Pawła drugiego oraz o jedynym albo pierwszym w Polsce ołtarzu namalowanym w stylu graffiti. W jednym ze swoich odcinków omawiałem, że ulica Białoprądnicka straciła już na znaczeniu głównej arterii komunikacyjnej ze względu na połączenie ulicy Pachońskiego. Więc Białoprądnicka teraz jest taką drogą dojazdową osiedlową. A co za tym idzie? Świetnym miejscem na pokazanie, jak wyglądała dawna wieś Prądnik Biały. No i właśnie popatrzcie tutaj. Dom na ulicy Białoprądnickiej. To właśnie koło tego domu mógłby powstać kolejny punkt na naszej liście, czyli dobrze licząc punkt czwarty. I to właśnie przy tym domu, który widać, że charakteryzuje się no, zabudową jednak z poprzedniej epoki. Można byłoby omówić coś takiego jak prądnicka mąka i prądnicki chleb, które były dobrze opisane w trzynastym i czternastym wieku. Tak jak już mówiłem w poprzednim materiale, polecam zobaczyć odcinek o, o tym, jak się ważność ulic na Prądniku Białym zmieniła, dlatego nasz szlak musiałby się wspomóc najpierw ulicą Pachońskiego, która nowo powstała wraz z infrastrukturą e, drogi tramwajowej na Górkę Narodową Wschód, a potem kawałkiem ulicy Pleszowskiej dalej by podążał ulicą Białoprądnicką. Punkt piąty. Kapliczka z tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku na skrzyżowaniu ulic Górnickiego i Białoprądnickiej. Tu u zbiegu właśnie ulic Górnickiego i Białoprądnickiej rozpoczyna się szlak czarny, rowerowy idący do Raciborowic o kolorze czarnym. I to właśnie tutaj moglibyśmy mieć drugie miejsce, gdzie mielibyśmy tabliczki związane z trasą turystyczno-kulturową dzielnicy Prądnik Biały. Właśnie wykorzystanie słupa, który już ma taką tabliczkę związaną właśnie ze szlakiem rowerowym. Nasza trasa turystyczna od skrzyżowania Górnickiego z Białoprądnicką wchodzi na alejki Parku Kościuszkowskiego i idzie aż do tego głównego skrzyżowania w tymże parku. Idąc jedną z głównych arterii właśnie tego oto parku imienia Tadeusza Kościuszki, docieramy do skrętu ostrego w prawo i tak właśnie szlak by skręcał. I to właśnie tutaj na tym skrzyżowaniu mógłby być punkt szósty, punkt poświęcony parkowi Tadeusza Kościuszki, to znaczy opowiedzieć o powierzchni, opowiedzieć o rzece Białucha, która przepływa w niedalekiej odległości od nas, oraz powiedzieć, że park nosi imię Tadeusza Kościuszki ze względu na to, że podobno właśnie tutaj Tadeusz Kościuszko miał w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku Przed rozpoczęciem insurekcji kościuszkowskiej odpoczywać w jakimś, przy jakimś drzewie, prawdopodobnie klonie, w pobliżu parku czy dworku Białoprądnickiego. Ścieżką parkową wchodzimy na teren dworku Białoprądnickiego i ścieżkami idziemy do bramy głównej. Punkt siódmy. Dworek Białoprądnicki. Historia, powstanie, w jakim stylu jest i czy to prawda, że w piwnicach znajdują się resztki dawnej budowli wykonanej przez Kazimierza Wielkiego, czyli czy tu było pierwsze z orlich gniazd zaraz po Wawelu. Wychodzimy bramą główną, idziemy w stronę mostku, o którym kiedyś nagrywałem shorta, i od razu tutaj mógłby być punkt ósmy. Młyny na Prądniku Białym, no bo jeżeli była mąka wytwarzana, no to musiały być młyny, a dobrze widzimy, że ten dom, który dzisiaj jest domem mieszkalnym, niegdyś był młynem i na to nawet wskazują konkretne dokumenty. Na skwerze imienia Insurekcji Kościuszkowskiej albo w pobliżu można byłoby stworzyć kolejny taki punkt, w którym mamy tabliczki informujące, ile kilometrów w stronę pętli Prądnik Biały, a ile kilometrów znajduje się na dalszej trasie. Tak właśnie, żeby też podpromować ten rejon Prądnika Białego. Punkt dziewiąty. Mostek nad rzeką, nad Sudołem, o którym robiłem kiedyś shorta, że nikt... dzisiaj mamy tutaj ciąg pieszo-rowerowy, a niegdyś była to dawna droga szlaku komunikacyjnego w średniowieczu, która prowadziła na północ naszego kraju, a potem była to także droga dojazdowa do dworu Białoprądnickiego. Ta trasa turystyczna przechodzi przez mostek, przechodzi przez przejście dla pieszych. Idziemy dalej ulicą Prądnicką, która niegdyś była jedynym szlakiem handlowym i komunikacyjnym, by dostać się ze wsi Prądnik Biały w stronę miasta Krakowa. Punkt dziesiąty. Krzyż na skrzyżowaniu ulic Opolska i Prądnicka z tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku. Punkt jedenasty. Szpital imienia Jana Pawła drugiego. Przypomnijmy, że w tysiąc dwieście dwudziestym roku Iwo Odrowąż, biskup krakowski, sprowadza na Prądnik duchaków. Nie mamy informacji dokładnie gdzie, ale duchacy wraz z tym, że przenieśli się właśnie tutaj na Prądnik, zakładają między innymi szpital dla ubogich i potrzebujących. Co prawda dwadzieścia cztery lata później biskup Jan Prandota przenosi ich w pobliże dzisiejszego teatru imienia Juliusza Słowackiego, ale przez dwadzieścia cztery lata działali, dlatego właśnie tutaj na ulicy Prądnickiej mógłby powstać punkt jedenasty, punkt omawiający działalność zakonu duchaków oraz mówiący o tej odwiedzinach, jakie miały miejsce Jana Pawła drugiego właśnie w szpitalu noszącym jego imię dziś. Trasa turystyczno-kulturowa wraz ze skrzyżowaniem z ulicą Fieldorfa Nila skręca w prawo właśnie w nią i kieruje się w stronę dzisiejszej Krowodrzy Górki, czy też pętli autobusowej. Nasza trasa skręca z Fieldorfa Nila, skręca w prawo na rondzie Krowoderskich Zuchów i tutaj w pobliżu mamy początek szlaku czerwonego, szlaku Orlich Gniazd, gdzie mogłyby właśnie być też nasze szlakowskazy trasy turystycznej dzielnicy Prądnik Biały. Przy okazji można byłoby na przykład coś więcej na tej tablicy informacyjnej zrobić, na przykład punkt dwunasty i opowiedzieć o tym, że właśnie Prądnik Biały to, czy dzielnica Prądnik Biały to miejsce, gdzie taki szlak jak szlak Orlich Gniazd mający sto sześćdziesiąt dwa kilometry bierze początek. W pobliżu Krowodrzy Górki, czyli pętli M P K Krowodrza Górka, napotykamy nie tylko na początek szlaku czerwonego, szlaku Orlich Gniazd, ale także na Małopolską Drogę Świętego Jakuba. Dlatego tam można byłoby jeszcze dopisać, czym są drogi Świętego Jakuba, Via Regia, a także jakiej długości jest małopolski jej odpowiednik. Punkt trzynasty. Kapliczka z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, która została tutaj postawiona przez parafian Świętej Jadwigi ze względu na to, że Jan Paweł drugi podczas swojej pielgrzymki odwiedził pobliski kościół. Nasza trasa dochodzi do y, świateł w pobliżu K F C i skręcałaby w lewo właśnie w ciąg komunikacyjny w stronę ulicy Wybickiego. Punkt czternasty. Mural na bloku Krowoderskich Zuchów siedem. Opowiedzieć o autorze, co przedstawia, kiedy powstał. Punkt piętnasty. Dom handlowy Gigant. Kiedy powstał, co tu się znajdowało, dlaczego to jest jedna z ikon dawna, z dawnej naszej dzielnicy oraz w jakich okolicznościach został podpalony, czy też został zniszczony do tego stopnia, że nie został więcej odbudowany.